Dzieciństwo to jeden z tych tematów, które właśnie z powodzeniem moglibyśmy rozpisać na kilka przynajmniej spotkań. I dzieciństwo w zasadzie jest wszechobecne w literaturze, ale zastrzeżmy od pewnego momentu. To dziecko najpierw nie istnieje dla twórców, jest właśnie takim dzieckiem nieobecnym, a później z całą mocą się w literaturze objawia. I od razu zastrzegę jeszcze jedną rzecz. To dziecko w różnych epokach jako figura istnieje na różne sposoby. Znaczy inaczej. Czym innym jest dziecko w romantyzmie, czym innym w pozytywizmie, czym innym w młodej Polsce czy współcześnie. Ale wiemy doskonale, to nie będzie żadnym odkryciem, że jeżeli chodzi o naszą polską literaturę, dziecko z całą mocą objawia się w pewnym wyraźnym momencie w renesansie, bo w Trenach Jana Kochanowskiego. Jest to niezwykłe zjawisko, ponieważ Urszulka, bo o niej mowa, nagle zostaje bohaterką Trenów, a później znowu na jakiś czas tego dziecka w literaturze po prostu nie ma. Ale kiedy mówimy o Trenach, może od razu warto dodać, że obecność Urszulki w Trenach jest dyskusyjna. Ona pojawia się, objawia ze względu na swoją nieobecność. Tak, wiemy, zmarła córka poety, która wywołuje w nim ból. Ten ból prowadzi do kryzysu światopoglądowego. Treny o tyle są o Urszulce, o ile są też, a może przede wszystkim, właśnie o kryzysie światopoglądowym. Urszulki jako Urszulki w tych tekstach jest niewiele. Niewiele możemy po prostu powiedzieć o Urszulce na podstawie Trenów. Dużo więcej o ojcu i jego bólu. Natomiast już w pełni to dziecko w literaturze, jak powiedzieliśmy, pojawia się w epoce romantyzmu. Skupiamy się na literaturze polskiej, ale dodajmy, w całej literaturze europejskiej tego dziecka będzie już sporo, no, chociażby Król Olch Schillera. Takim dzieckiem bardzo charakterystycznym, reprezentatywnym dla romantyzmu będzie na przykład Orcio z Nieboskiej komedii Zygmunta Krasińskiego. To tajemnicze dziecko obdarzone właśnie geniuszem, a równocześnie skażone bólem, dziecko niewidome. I tutaj padają takie słowa zastanawiające ze strony poety.
Czemu, o dziecię, nie hasasz na kijku, nie bawisz się lalką, much nie mordujesz, nie wbijasz na pal motyli, nie tarzasz się po trawnikach, nie kradniesz łakoci, nie oblewasz łzami wszystkich liter od A do Z. Królu much i motyli, przyjacielu Poliszynela, czarcie maleńki, czemuś tak podobny do aniołka? Co znaczą twoje błękitne oczy pochylone, choć żywe, pełne wspomnień, choć ledwo kilka wiosen przeszło ci nad głową? Skąd czoło opierasz na rączkach białych i zdajesz się marzyć, a jako kwiat obarczony rosą, tak skronie twoje obarczone myślami. Zauważcie, po pierwsze widzimy tutaj dziecko wyjątkowe, które nie pasuje do pewnego modelu dzieciństwa. Dziecko, które wyrasta ponad przeciętność. Dziecko też tajemnicze, bo mamy tutaj właśnie zestaw pytań, czemu jest inne. Ale tak zupełnie przy okazji zwróćmy uwagę, że z tego tekstu można też wyłapać sporo informacji o takim dziecku przeciętnym, no właśnie przez to przeciwstawienie. O tych dzieciach, które hasały na kijku, te, które bawiły się lalką, mordowały muchy, wbijały na pal motyle. Przebija stąd też pewna bezwzględność, brutalność. Dziecko to nie tylko idealizm. Tak, bo do pewnego momentu o dziecku mówimy w kategoriach właśnie idealizujących, jako o dzieciństwie, jako wieku niewinności, wieku, kiedy jeszcze ktoś jest nieskażony dorosłością, nie zna dobra i zła. Ale pamiętajmy, dziecko ma w sobie również te pierwotne instynkty. To może wyraźniej dojdzie do głosu w literaturze XX wieku. Natomiast dziecko, które wymaga troski, dziecko, które należałoby otoczyć opieką, to przede wszystkim bohater lektur pozytywistycznych. I my te wszystkie lektury, może wszystkie nie, ale te najważniejsze zapewne znamy. To Antek, Janko Muzykant, bohaterowie naszej szkapy, Tadeusz, czy również bohaterowie bajek i baśni, jak chociażby Sierotka Marysia. To też przecież odbicie jakiegoś doświadczenia pozytywistycznego. Ja przygotowałem może mniej znanego bohatera, ale bardzo podoba mi się to ujęcie. Maria Konopnicka napisała taką rozbudowaną nowelę Stacho Szafarczyk. Stacho Szafarczyk, mam przed sobą właśnie te mniej znane nowele Konopnickiej. Zachęcam zresztą właśnie do takich samodzielnych poszukiwań. Kim jest Stacho Szafarczyk i dlaczego właśnie o nim chciałem powiedzieć? Stacho Szafarczyk jest wiejskim chłopcem, który właśnie stracił ojca. Został sam z matką. Ale co ciekawe, w kontekście tych wcześniej wymienionych nowel, gospodarstwo Stacha, jego matki, nie należy do najbiedniejszych. Problem polega właśnie na tym, że jest to całkiem Bogate gospodarstwo, jeżeli pamiętam, to jest 5 murg ziemi. Natomiast problem Stacha Szafarczyka polega na czymś innym. On zna brutalne realia wsi. Matka, która zostaje sama, a jest dość młoda, z pewnością dość szybko znajdzie sobie kolejnego męża, który będzie ojczymem Stacha. I w tych realiach, w tych relacjach dla Stacha nie będzie miejsca. On musi się liczyć z tym, że zostanie wydziedziczony. I Stacho decyduje się walczyć o swoją ojcowiznę. Widzimy go w takim właśnie ujęciu bardzo sentymentalnym, takim sentymentalizm jest tu połączony oczywiście z naturalizmem, tak jak potrafiła to Maria Konopnicka, by wzbudzić nasze uczucia. Nie obejrzał się wszakże, głowy nie podniósł, tylko mocniej się zgarbiwszy przyspieszył kroku. Zrobiło mu się nagle bardzo zimno, więc zacisnął ręce w rękawach i wyżej podniósł chude, ostro sterczące spod starej sukmanki ramiona. Wóz turkotał za nim głucho, nierówno, tym turkotem chłopskich wozów, których woźnica, bokiem na pół drabki siadłszy, z jadącymi gawędzi i luźno koniom szleje puszcza. Aż skończywszy swoje szarpnie postronki, gwizdnie i krótkim pakulakiem nad szkapą wywinie. I tak wygląda powrót Stacha z pogrzebu. Natomiast o swoich przewidywaniach, swoich, no właśnie, o swojej świadomości tego, że jest w sytuacji niegodnej pozazdroszczenia, myśli później. Miarkował on dobrze, o czym baby matce u krzyża gadały. W chałupie jeszcze, nim cieśla trumnę zabił, ba nim tatuś jeszcze na piękne oczy zamknął, już o tym rada między kumoszkami była. A to dzieciak jeden tylko, a to jeszcze koszulę w zębach nosi, a to 5 morgów gruntu jest, a to kobyłka, a to 2 krowy, a to i przyodziewek, i porządki różne. Gdzie to temu marnić bez gospodarza? I dalej właśnie, jak takie historie się kończą i o czym chłopak już wie. Chłopak lat 14 na świecie żył i na niejedno już się we wsi napatrzył. Widział, jak mrągowiaki co dzień się zażerały z ojczymem, jak walczak kobietę swoją bijał, za każdym kijem wymawiając, że ją wdową pojął. Na cudze dzieci robić musi. Widział, jak się Kudela po sądach włóczył, żeby pasierbów z gruntu wyprawować. Widział, w jakiej poniewierce Jasiek po nieboszczyku czapli u własnej matki był. A od kiedy się za parobka wydała, a nowe dzieci w chałupie nastały. Jakby go tedy nożem przebodło owo gadanie kumoszek.
Stacho boi się, że straci to wszystko, co właściwie mu się po ojcu należało. I podejmuje nierówną walkę, przede wszystkim z naturą. Chce godnie zastąpić ojca, ale praca jest ponad jego siły. I najbardziej to, co przeraża w tej noweli, to jest stosunek do niego społeczności wiejskiej. To jest obojętność wymieszana z niechęcią i drwiną. Jest obiektem prześmiewek. Nikt nie zamierza mu pomóc, z wyjątkiem jednego sąsiada, który lituje się nad nim, ale sam nie jest w stanie pomóc. I los Stacha jest tragiczny. Stach jest skazany na porażkę. Jesteśmy świadkami jego okrutnej śmierci. Od miejsca, gdzie Stacho siekł, do krzyża i do gruszy niedaleko było. Za każdym zamachem kosy odległość ta zmniejszała się widocznie. Z pół staja jeszcze, szepnął świszczącym ze zmęczenia głosem Stach. Nie będzie jak z pół. Nie skończył. Stanął przelękły, drżący. Nogi dygotały pod nim, ręce się trzęsły. Przed oczyma czarność jakaś powiększała się i rosła, rosła. Rosła tak, że ledwie przed sobą widział krzyż i gruszę. Nie bolało go nic, nic. Zda się, że nie czuł nawet. Ogarnęła go tylko słabość jakaś, jakaś mdłość w całym ciele, jakiś niepokój wielki. Zaraz mu się też ten pot kipiący w zimny obrócił, a serce ustawało w nim prawie. Na kosisku się wsparł i przerażone oczy ku krzyżowi podniósł. Jezu, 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 szeptał świszczącym głosem. Aby dosiec, aby dosiec. Upada i już nie wstaje. Sąsiad znajduje jego ciało, wtedy już jest za późno. Los dzieci w tamtym czasie był nie do pozazdroszczenia. Ten los poprawiał się może z każdym pokoleniem, ale faktycznie takie świadectwa dzieci, które nie miały czasu na naukę, nie miały czasu na odpoczynek, były zmuszane do pracy, pochodzą jeszcze z okresu międzywojennego i później niestety również. Natomiast zupełnie inna figura dziecka, zupełnie inna wpisana w przestrzeń literatury, która musi się oczywiście dzisiaj pojawić, bo jakżeby nie, to jest bohater opowiadań Brunona Schulza, bohater sklepów cynamonowych. To jest dziecko dziwne. W sklepach cynamonowych opowiada narrator z pozycji dziecka, o tym wszyscy wiemy, ale jest to takie dziecko nie dziecko, dziecko o wybujałej wyobraźni, dziecko, które widzi świat w sposób nadwrażliwy, które cóż, ma pewne cechy dziecka. Oczywiście czytamy tutaj o jego ciotce, o ojcu, ale jest to dziecko, które widzi świat właśnie zmityzowany, przez które przebija inna rzeczywistość.
W lipcu ojciec mój wyjeżdżał do wód i zostawiał mnie z matką i starszym bratem na pastwę białych od żaru i oszałamiających dni letnich. Wertowaliśmy odurzeni światłem w tej wielkiej księdze wakacji, której wszystkie karty pałały od blasku i miały na dnie słodki do omdlenia miąższ złotych gruszek. Dziecko jest kimś, kto odbiera świat bezpośrednio, namacalnie, zmysłowo. Gdzie świat nie jest jeszcze zapośredniczony przez pamięć i przez wiedzę innych, starszych. Świat dla dziecka jest wielką przygodą i tajemnicą. I Schulz jakby przez swoje opowiadania chciał nas przywrócić do tego stanu pierwotnego, za którym tęsknimy. To dziecko przypomina nam o czymś, co gdzieś zatarło się w naszej pamięci i za czym często tęsknimy. To dziecko Schulza wraca u pisarzy gdzieś lat 90. Myślę tutaj zwłaszcza o Wajzerze Dawidku Pawła Hellego. Myślę też o twórczości Olgi Tokarczuk. To dziecko często właśnie dziwne, odmienne, taki odludek, które patrzy swoimi oczami. Ale myślę, że w literaturze i w ogóle w tekstach kultury ostatnich lat dzieje się coś dziwnego i niepokojącego. To dziecko często nie ma dla niego miejsca. Nasza cywilizacja, nasza kultura stworzyła świat, w którym nie ma przestrzeni dla dziecka. I to nie jest moja hipoteza. O tym gdzieś mówił Stanisław Lem. Stanisław Lem przestrzegał nas przed rzeczywistością, w którym nie będzie miejsca na dzieciństwo i na dziecko. Świat przyspieszenia cywilizacyjnego, świat, gdzie dominuje myślenie właśnie o pracy, o obowiązkach, stał się taką przestrzenią, gdzie często tworzymy takie rezerwaty dla dzieci. Zakaz grania w piłkę, zakaz wchodzenia z dziećmi, cała przestrzeń miejska, mówię też o tym z perspektywy rodzica, jest przestrzenią, gdzie zaczynamy się troszczyć o nasze dzieci, żeby coś im się nie stało. Takim tekstem popkulturowym, którym chciałbym zakończyć, ale dla mnie ważnym, takim trochę interwencyjnym, była piosenka zespołu Hey z Kasią Nosowską, Misie. Jeszcze początek lat 90. Bardzo wyraźny taki kontur sytuacyjny. Małżeństwo, które już od dawna się nie kocha, ale jest ktoś, kto każe im ze sobą trwać. Ten kilkuletni wyrzut sumienia, tak zostaje nazwane dziecko, tak? Niekochane dzieci tulą misie. Bardzo często w naszych relacjach dla dzieci tego miejsca zostaje za mało. I myślę, że i literatura, i sztuka w ogóle też jest jakimś wołaniem o prawa dziecka, o prawa do jego zaistnienia w naszej przestrzeni. Dziękuję.